Siemka, w dzisiejszym odcinku możemy używać tylko KB Sticka i jeszcze chciałem dopowiedzieć, abyście zostawili subskrypcję na kanale, bo tylko 25% osób subskrybuje ten kanał, więc z góry dziękuję, widzimy się na arence. A więc my jesteśmy już sobie na arence, zbieram sobie na KB Sticka. Oczywiście pójdziemy do zielonych, do żółtych w sensie. Pojebały mi się kolory. Dobra, więc mamy już na KB Sticka, sobie właśnie go kupuję. I obuduję szybko łóżko i lecę na żółtych. Oczywiście jak zwykle musiałem spać przy budowaniu i muszę znów zbierać na KB Sticka. Zajebiście. Kurczę, kilofa nie kupiłem sobie, on... Nie, no jednak mnie widzi. Bym musiał na niego skoczyć, ale coś myślę, że... Kurczę. Żal. Dobra, zepchnęliśmy go, teraz szybko kill off. Jeszcze raz go zabiję, bo nie zdążę, naprawdę. Dobra, no to żółtych już nie ma. I jeszcze teraz szybko pójdziemy sobie do zielonych. On chyba planuje mnie zaatakować, coś tu jest Steve'a. Oho, fireball w łapie. No w sumie pomogło mi. Nie umiem się totalnie klepać. Naprawdę jestem debilem skacząc z KB Stickiem w takiej sytuacji. Pomyliło mi się, chyba zapomniałem, że nie mam miecza. Więc sobie jeszcze raz pójdę na tego zielonego, bo złotych nie ma. On budował se to skubany, jesteśmy znów w tym samym miejscu. On nie wie, że tu jest. No zepchnę se go na szybko. Jak mi się uda. Oczywiście mi się nie udało. Bo oczywiście, czemu by miało mi się udać? Przecież po co? Po co? Oczywiście chłopaczek mnie raszuje i się buduje do góry. On czy... Aha, że fireball. Nieźle typ. Drugi fireball. No dawaj. Dawaj, rzucaj fireballa. Coś chyba nie chcesz rzucić, byku. No cały czas się przygotowujesz i nic nie rzucasz. Dziwny jesteś. Dobra, rzucił, ale ja też spadłem. A on nie, no żal. Nie mam go teraz zabić, no to jak nie będę miał KB Sticka, to będę musiał z łapki bić, bo inaczej to naprawdę. Dobra, mam KB Sticka na faście. Mam sobie firebola kupić. Odknokałem go, dobra, spadł. Jest git. Boże, on znów tu idzie. Ej, jak to?
No żal totalny, fireball przeniknął przez bloki. Nieźle, Coxcraft, nieźle, naprawcie to. Leci fireball i papa. Ale na farcie odbiłem to. No mamy szansę teraz. Szybko, szybko, szybko na szansę. Mamy szansę. Nie mamy szans, nie mamy szans. No żal. Żal PL. Znów spadnę. On nie wie, co się dzieje, naprawdę. A ja jestem takim botem, że nie mogę... Udało się. Ale pro jestem. Dobra, udało mi się, widzowie. No teraz mnie pewnie zabije. Kupię se żelaka. Chyba. Albo no ta żelak. Kurwa, jednak źle. Albo dobrze? Nie, źle. Dobra, poleciał. Jednak dobrze, że tam byłeś. Ja totalnie nie miałem nic. To jest najlepsze, nigdy nie wiem, co mówić, jak się speedbridge'uje. To jest totalnie dziwne. O, mogę mu sobie rozwalić na luzie teraz. Chłop ma opsa. Czekaj, co to jest? No to jest ops, ja pierdolę. A raczej tego nie wygram. Ma opsa. Jest zbyt niemożliwe, abym to mógł wygrać. Nie no, naprawdę, to śmieszne. Ej, dobra, będzie tylko naprawdę jedna ręka, bo no jest już 10 minut nagrania. Jak ostatnio nagrałem 10 minut, to mi wyszło 8 tych. 8, 8, 8 minut tylko, więc jakby no nie wiem, po co mam więcej nagrywać arenek. To jest naprawdę niepotrzebne. Coxcraft, mam dla was propozycję. Może zrobicie takie szybkie niszczenie opsa jak na Hypixelu na przykład. Bo takie długie to naprawdę zero szans praktycznie, że rozwalić, jeżeli ktoś jest na bazie. A jeżeli będziesz miał diamentowy kill-off, to można normalnie na ezie rozwalić tego opsa, jeżeli ktoś jest na bazie. Nie rozumiem tego Coxcraft, ciekawe czemu tak zrobiliście. <clears throat> Chłop co pisze łatwo, no to jest naprawdę so fucking funny. Jeżeli typ se pisze łatwo na czacie, jak ma diak zbroję, jeszcze miał opsa. Żałosne. No patrzę. Większego bota naprawdę w Bedwars nigdy nie wiedziałem. On nie wie, że ma KB sticka, więc jakby ważne, żeby był nad przepaścią. No wejdź, byku, wejdź.
Muszę 2 minuty zdążyć, bo jeżeli zniszczy mi łóżko autodestrukcja, to jestem totalnie bez szans, nie? Jedynie, że jakimś magicznym trafem go zabiję, to co jest. Nie, naprawdę, GG. Mam dość. To tyle na odcinka, bo praktycznie to tylko jedna ręka, bo 50 razy nagrywałem i się nie udało. Więc to na tyle i następny odcinek może też za 2 dni wleci, zobaczymy, jak to się potoczy.